Hej, yo, jak tam wam mija dzionek? Yy, w sumie to ostatni raz też to samo mówiłem, ale dobra. Yy, mamy drugi sezon Rogue Company. Bardzo, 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 bardzo dawno mnie nie było, ale już jestem. Mam Maka odblokowanego Phantom i Kessler. Yy, dziewięćdziesiąty ósmy poziom. Battle Pass już wykupiłem, Battle Passa Premium. sto pięćdziesiąt punktów mamy, w sensie sto pięćdziesiąt e, Roachbucksów dostaniemy za, no za niedługo, jak odblokuję ten tier. No a czekam bardzo, aż odblokuję sobie ten skin właśnie Phantom. Bardzo mi się podoba. Um, Odblokowałem też skina Glitcha tego, ale tak w sumie to nie jest mi potrzebne, bo ja Glitchem nie gram, ponieważ nie mam go, ale sobie kupię potem yy, Scorcha, potem mam, planuję sobie kupić Seekera, a potem to resztę zobaczę. Mm, no, dlatego zagrałem sobie w King of the Hill. Mm, tutaj mamy taką emotę Phantom. Yy, jest emota jeszcze taka z tego sezonu, to akurat jest, ta, nie, to nie jest darmowa. To jest emota, którą lubię. Ale mi się wydaje, że już... Dobra, chyba snajpera bierzemy. Bo nie, oni mają Kessler, to Dalia. No, Dalia.
I'll lead us to victory. Follow my orders, pick your shots.
Bo mamy, nie oni, tylko my mamy Kessler, pomyliłem się. Dobra. Tu, tu, tu. A tu bym chyba snajpera wziął, snajp... Tak, to bym chyba Phantom wziął albo Ronina, bo ja, mi się tak dobrze Roni, Roninem gra na tej mapie.
I want clean kills.
Bo ta mapa jest taka na blisko w ogóle i ten.
Watch your lines of fire. No mistakes.
No i tyle.
You take point.
I to wygląda.
Control the hill to gain points.
Dobra.
Move here.
Lecimy. W ogóle mi się mega podobają te, ten wingsuit, co sobie mam z Battle Passa. Tak się nim podjarałem. Ten, w ogóle widziałem, jak ktoś miał kawaii ten wingsuit. To tak, to tak komicznie wygląda, to komicznie i śmiesznie wygląda w ogóle.
Hill controlled.
Dobra, sekundka. Wow, wow, wow.
Hill controlled.
Oj. Tamto to sobie naprzód już wyszło.
Hill controlled.
Wow, nie widziałem jej.
Moving in thirty seconds.
Co, ile ona ma? Ona ma już cztery kile? Jaki ten Ronin jest potężny. Mówię, że Ronino się kozacko gra na tej mapie. Wow! Aha.
Hill controlled.
Ona ma... Ona mnie...
Hill moving in ten.
Ona mnie swoją drugą bronią zabiła. Ona ma tylko y, tego ex... coś tam? Ekskutora, czy jak to tam się ten?
No threat.
Ale tylko tą mnie zabiła? Jaki koks.
Hill moved. Hill controlled.
A jak ja skończę robić tą emotę? Nie, iskier już nie ma. Pomyślałam. Ale to zrąbałem. Pff.
Hill controlled.
Ja pierdzielę, ale ja to zepsułem.
Hill controlled.
Dobra. Nie. Nie. Lecimy. Aha.
Hill controlled.
Aha.
Hill moving in thirty seconds.
Koks. Superowo się zapowiada. No nie, jednak wygrywamy. czterdzieści siedem mamy sekund. Nie, nie zabiłem jej! Ja pier... Ale asysta, ale jak ja jej nie zabiłem? Jak jej mogłem nie zabić?
Hill moving in ten seconds.
Ale debil. Lecimy se tam, bo zaraz będzie tam. To się nazywa znanie mapy, nie? Teraz tutaj się pojawi zaraz. A właśnie.
Hill moved.
O tym mówiłem. Dobra. Już leży. Teraz zajdziemy ich od tyłu. Dobra, asysta. Please revive me. Tutaj typus jest właśnie revive me. Hicks. To się nazywa gra zespołowa, nie? No. O, no i... Jeszcze raz. Hicks. O, kuźwa.
Hill moving in thirty seconds.
Co, nie da się przeładowywać w magazynku, jak się jest w tym tym? W tręcze, pułapce? Jeśli tak mogę powiedzieć, w pułapce. A mnie łokieć swędzi.
Hill moving in ten seconds. Hill controlled.
Dobra.
To jest broń na dłuższy dystans. Aha. Czemu ona robi ciągle bleed out? W sumie ja też tak robię, ale to jest wkurzające, jak się ma dalej. Chce się ją wyleczyć. Wow, kur... Wow, nie mogę się ruszać, lol. To jest najgorsze, bo ty nie wiesz, skąd was ciebie strzelają jakby. Dobra. Co jest? Ile... Jezu, o... Aha, dobra, myślałem, że Ronin jest najlepszy u nich na początku, tak się wydawało, ale jednak nie.
What are you doing? On your feet and back in the fight.
Jest! Dała mi.
I didn't say you could die.
Okej, jak to skończysz, to skończ to, proszę. Pokaż nam tą magię. Ła!
Enemies behind us.
Aha. Jeszcze się tylko dwa zabrała. Już cię leczę.
Fine, get up.
No problem. Aha. Almost as always. Zabójczy duet. Mają sudden death. Don't leave the hill.
Behind us.
Ja pier... Nie, nie, da, nie dadzą mi chociaż wi zabić. Nie? Nie dadzą. Nie dadzą. Ja pierdzielę. Jak teraz oni, jak my to przegramy, bo oni zostaną w tym, to ja kończę z tym. Wiedział. Czemu ja tyle robię, a oni... Chyba że raz nie w głowę, no to jest prawdopodobne. Dobra, teraz będziemy celować w głowę. O, trójka ich jest. A ten Dallas? Aha, dobra, Dallas nie grał. Nie zwróciłam uwagi. Ja pier... No zostawcie! Tam, gdzie co fokusa teraz mają, będą mieli na mnie. Jezus. My też nie mamy Dallasa. No to jest to ostatnie. Ostatni. A się zburzyło? Dobra. Czyli bez policjantów gramy. Aha. Jest! Wygraliśmy.
Switching sides.
Dobra, jestem. Ale ich porobiliśmy. Dobra. A w ogóle niedawno grałem y, Curie, w sensie grałem tą Kessler i ona ma Curie.
Control the hill to gain points.
To jest taka dobra melee weapon, że ja pierdzielę. Przecież Curie to z tym prawie wszystkich zabiłem w, te, w tamtej rundzie. Też King of the Hill graliśmy. Tylko zyskał się gra King of the Hill na tym. A no, jak się nazywa ta mapa, nie wiem, ale...
Nie wiem, jak się nazywa. A K dwadzieścia jest taka dobra? Od kiedy?
Enemies behind us.
Mhm. Mhm. Karabin maszynowy. Nie za bardzo przepadam za tym masz-, za tą maszynówką Dali, bo mogłaby chociaż trochę więcej obrażeń zadawać, ale no, maszynowy jak maszynowy. Karabin maszynowy ten. Ronina mi się o wiele bardziej podoba. A wy mnie zostawcie, co wy fokusa na mnie macie? Halo. Proszę was.
Hill controlled. I'm down. Utility out.
Aha.
Hill Hill controlled.
Nie no. Co? Aha, bo... Aha. Najlepiej, nie? Trzy downsy tylko na V wszystkie?
Trivial threat.
Jaja to są jakieś.
Hill controlled.
Ja w ogóle tak nie lubię grać Dahlią. Ale gram Dahlią w sumie tylko wtedy, kiedy jest Lancer w drużynie albo Kessler.
Utility out. A trivial threat.
Bardzo też Kessler lubię, dlatego właśnie tak. Wziąłem Dahlię, żeby... <clears throat>
Lethal out. Lethal out. Get me up. What are you doing? On your feet and back in the fight. I didn't say you long enough. Behind us. Hill controlled. I'm down.
Aha. Dobra, odrabiamy trochę. Trzeba to odrobić, bo K dwadzieścia mi się odrabia, ale właśnie tym maszynowym tak powolutku mi idzie. pięćdziesiąt pięć tysięcy. Cash. Essa, dobrze z nim. No weź zrób typie trenczu bleed out. Dobra. You miscalculated. O, ciało trencza.
Ach, nie doleciało. Mnie wkurzyło to, że teraz y, w aktualizacji yy, ile? Bo zaraz mi się chyba wyłączy kamerka, bo się rozładuje. Yy, że w aktualizacji teraz baseball bat i siekiera siedemdziesiąt pięć jak się rzuca, zabierają. A w głowę dopiero. To jest dużo.
Hill moved. Hill controlled.
To mnie tak wkurzyło. Nie trafiłem, ale... A czemu w ogóle Kessler ciągle bleed outa robić? Chyba że to oni ją tak dobijają, ale nie sądzę, żeby ją dobijali to tak ten szybko. Że mi Kessler nawet nie da, żebym ją wyleczył. Dobra, tu nie wiem, czy wygramy rundkę, ale warto spróbować.
Lethal out!
Tam, gdzie to sobie aktywa postawili. W sensie protektora systemu.
Utility out!
Dobra, trzeba, jak tędy się nie da, to trzeba iść właśnie tak jak Kessler. Idziemy se tędy, no bo w sumie to jest bardzo mądre. Mamy K dwadzieścia. Fenomenalnie się składa. A tam chyba ktoś jest, mi się wydaje.
Go here. Enemy spotted.
Tak, właśnie, nie myliłem się.
What are you doing? On your feet and back in the fight. I didn't say you can die. We're out of time.
Ja pierdolę! Nie no, przepraszam. Nie będę się tak tam, ale... Tak się teraz... Aaa! Nawet go pod koniec nie ten. Tak, nie, tak nienawidzę Objectiona. On zadaje jedenaście body damage w głowę. Wyobrażacie to sobie?
Control the hill to gain points.
W głowę. A w ciało to jest osiem jakieś.
You take point.
Jak to zrobię? Pog? No i nie dolecimy. Mm, dobra, lecimy tam. Zajdziemy ich od tyłu. W sensie tak od tyłu, od tyłu. W sensie nie od tyłu, tylko od tyłu ich tyłu.
Lethal out! Hill controlled.
No, czyli od tyłu.
A trivial threat.
Tylko jak te strzały nie dadzą wystarczająco body damage'u, to ja już więcej nie gram dalej.
Hill controlled.
Przy, przyrzekam. Okej? Wiedziałem. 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 Już więcej nie gram dahlią.
Lethal out!
No zostawcie mnie! szesnaście sekund. Chyba zdążymy, bo tam jeszcze będą ci źli.
Get me up.
Kończę. Nar.
Hill moved. Hill control.
To się nazywa gra w King of the Hill. Tak się właśnie gra. Wow. Aha. Okej.
Get up.
Jak ja bym tego nie, jak ja bym jej nie zastrzelił, to ja się poddaję w końcu. Jeszcze nie w końcu, tylko w ogóle. Już dahlią nie gram, nie? W sensie i tak już chyba nie zagram. W sensie zagram jak, jak będzie tak bardzo potrzeba. Jak nie będzie potrzeba. A z daleka siedem. Skoks. Potrzebowałbym drugiej osóbki, ale... Aha, aha.
Get me up.
Trip mine se postawił. Trip mine se pos... No bo co tam? Postawię sobie trip miny, żeby mnie chroniły. Ja pierdzielę. No i jeszcze... Wiedziałem.
Get me up.
Nie może być dnia, kiedy mnie nie zastrzelą od boku.
Hill moved. Hill control.
Ale to jest takie wkurzające, kiedy od boku cię ktoś ten, no, strzela. Dobra.
I'm down. Get up. On your feet, soldier. Took you long enough. Utility out. Revive me now.
No. Yes!
A trivial threat.
Assist. Hmm, a trivial threat. Tamta, co mi w ogóle zabiera te wszystkie kile, ale to tam trudno.
Go here. Cancel that.
Nie chciałem, ja chciałem moją katanę. Ja pierdzielę. No nie! No ej, oni mi rzucają fajerkę.
Guns control.
Y, oni mi rzucają fajerkę. <clears throat> Tergas. A, je, o, a z tyłu jest nóż Ronina.
Revive me.
Ja pierdolę.
I'm down.
Ta się z bleedouty robi. To jest jakieś niepojęte. Proszę was. Tu gdzieś trip mine jest, bo ja wiem. Teraz padnę na trip mine'a.
Hill moved.
Jestem tego pewien!
Hill control.
Zostawmy to bez komentarza.
Dobra. Idziemy tam.
Utility out.
W sensie jakoś oni tam weszli. Dobra. Teraz się uda.
We're out of time.
Aha. No okej. No ja, ja pierdolę. Nie dobiłem jej! A chciałem. A level mi się chociaż... Nie. Bo po co? Zatrzymamy się na dziewięćdziesiątym ósmym, no bo... Tak nienawidzę dahlią grać. Dobra. Chociaż ten... Jakoś wygraliśmy. Nie, prze przegraliśmy? Jezu, ja myślę, że wygraliśmy. A gdybyśmy wygrali, to dziewięćdziesiąty dziewiąty. No dobra, ale mnie to wkurza. Dobra, trudno. Wow, Lechu gra. Co jest? Dobra. Yy, no i więc nara i siema, widzimy się następnym razem. Pa!